Czekaj, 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 zgaszę światło. Nie jest mi teraz potrzebne. Masz rękawice?
Ja już bierę. Witam wszystkich ponownie gdzieś z Dolnego Śląska. Ci, co oglądają czasami takie kanały na temat wypraw w podziemie, sztolniowanka, pewnie będą y, domyślą się, co to za obiekt. Jest, znajdujemy się przed sztolnią poszukiwawczą rud uranu, gdzie w latach pięćdziesiątych zakłady R jeden poszukiwały uranu. Dzisiaj jestem z kolegą, z dominatorem podróżnikiem. Oczywiście standardowo, zanim wejdziemy na obiekt, pierw robimy porządek, <laughs> to znaczy na razie dominator walczy. Ja się obijam, ale zaraz, zaraz będę mu pomagał, żeby nie było. Robi porządek w odpływie, wiadomo. I będziemy wchodzić na obiekt i spróbujemy nawet dzisiaj się przyjrzeć znowu po raz kolejny temu zawałowi, który występuje tam gdzieś na osiemdziesiątym metrze, czy na którymś, na którym się bawiłem ostatnio dwa razy, kopiąc coś niecoś. Sprawdzimy, czy ktoś tam coś działał, czy jest to tak zostawione, jak byłem tu ostatnio. Także widać, wejście jest w, ciąg-, w dalszym ciągu fest hardcore, hardkorowe. Praktycznie w moim przypadku będę musiał tu wjeżdżać <laughs> albo na czterech literach, co grozi od razu, od razu mokrym pampersem, lub na przykład, a coś mnie żre, albo na przykład no, na kolanach tyłem. Dobra, już tutaj kończę na chwilę obecną, bo muszę pomóc koledze w kopaniu. Jak tam dalej wygląda?
E, wiesz, no wejść się da, jak zawsze.
Ała, jak mnie coś użarło. Dobra. To widzimy się później już w środku. A. Już znajdujemy się w środku w sztolni na wylocie. Ze sztolni widać, czy ja widzę, na telefonie chyba nie widać, jak miesza się powietrze ciepłe z zimnym, para się tworzy. Widzicie? Na dworze pokazuje dzisiaj dwadzieścia siedem przecinek sześć stopni ciepła, a tutaj mamy gdzieś chyba osiem. Ale fajny widok.
Dobra. Potem jeszcze wracając oczywiście, tu będzie trzeba też coś podziałać. Jakieś kamienie odrzucić. Bo i na tej obudowie tam u góry to też by trzeba było coś pościągać, żeby ta obudowa nie gruchła. Widać moje układanki po bokach jeszcze się trzymią. Szczególnie tu. A Dominator już gdzieś tam na zawale. Widać światełko w tunelu. <laughs> O, światełko w tunelu. Woda już zmęcona, bo Dominator szedł, ja już szłem tamtą stronę zanieść saperkę i jeszcze pożyczyłem od kogoś sprzęt do grzebania, który stał tam w jednym miejscu oparty. Po wyjściu oddam w te same miejsce. W Głatach samo jak w innych obiektach na początku wyrobiska, gdzie powietrze miesza się zimne z ciepłym. Tu w tej wnęce stoi ta, ten pojemnik prawdopodobnie, który służył na rudę uranową, w którym był transportowany, w, w którym była transportowana ruda uranu. Oczywiście mogę się mylić, tam jeszcze gdzieś to widać jest. O. A jest to moja ogólnie chyba czwarta wizyta tu na tym obiekcie. I dzisiaj znowu coś tam po przynajmniej parę szufli się wygrzebie z tego zawału. Szkoda, że nikt inny tutaj nie działa właśnie na tym zawale. Jest jeszcze takie ryzyko, że jak widać, mimo że na chwilę obecną poziom wody jest, no jak dla mnie lightowy, po cztery litery w tym miejscu, tam jeszcze mniej, to zadajemy sobie pytanie, co jest za tym zawałem, bo w razie gdyby się przekopał na drugą stronę zawał, a tam walnie woda stamtąd, to może być potem problem z wydostaniem się z tego obiektu. A nurkowanie w takiej wodzie by było chyba nieciekawe. Kołki, upory się stały gdzieniegdzie. Tu, tu.
Ci, co pewnie oglądają takie kanały na temat eksploracji, to może tu kolegę poznają, albo i nie.
Może lepiej nie.
Czasami występuje gościnnie na kanale Wyprawy Leona w wspólnych eksploracjach. No, także sprzęt jest. Kibel jeszcze mój od jesieni tutaj. Haczka, czy jak to się nazywa, właśnie przed chwilą znalazłem tam w jednym miejscu. Tak jak mówiłem, oddam z powrotem w to miejsce, gdzie ją znalazłem. A teraz biorę się także za pomoc koledze i będziemy coś tu próbowali przynajmniej, no coś ciut, ciut odgrzebać, nie? Także jakoś tak to wygląda. Pozdro. Dzisiaj dzięki takiej motyce, którą znalazłem tam przypadkowo postawioną w jednym miejscu, oddam jak będę wychodził. Idzie robota o wiele lepiej niż z saperką i od razu wbijam się tu ten. Według mnie to, to nie jest żaden zawał, tylko to jest jakoś zasypane. Nie wiem, czy na mapach tej sztolni jest tu jakiś szyb, czy nie, nie mam zielonego pojęcia, bo to nie wygląda, jakby był zawał, bo to jest totalnie zmielany materiał skalny. Tak jakby z kruszarki czy z czegoś, nie mam zielonego pojęcia. Drobny granit karkonoski czy coś, nie wiem. I dlatego jadę tu dzisiaj ostro. Tą robota idzie fajnie. O. Pyk, potem się nie wygrzebuje. Także zobaczymy, czy coś da się tutaj powalczyć więcej, czy to będzie już taka, taki zawał, no kaplica totalna. Bo tak jak mówię, to według mnie to, to nie jest żaden zawał, to jest po prostu zasypane. A jak zasypane, to tu chyba musiał być jakiś, nie wiem, szyb wentylacyjny, świetlik jakiś, no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale materiał skalny, jak to mówi kolega, totalny gównolit, idzie łatwo, jak po maśle.
Także nikt nie mówi, że będzie łatwo. Jademy durch. Już jest kolega zaś z powrotem.
Jak tam?
No, w tym się zarąbiście tą, no, tą ciupagą.
No ja tam próbowałem coś przy odpływie też porobić, ale no za dużo to nie da zresztą, to nie, nie ma specjalnego sensu tak naprawdę.
Tam nie, tam nawet nie trzeba. Tam od razu trzeba wspomnieć, że na w locie praktycznie jest zostawiona resztka saperki, tak jakby można było ino przyjść z końcówką ją pod, podpiąć i działać. No i mówię, obok w pewnym miejscu znalazłem oparty taki sprzęt, który pożyczyłem. Oddam wychodząc, to znaczy, że ktoś tu jednak dogląda tego odpływu. Dobra robota. No jeszcze by trzeba było tutaj wejść naprawdę i spróbować to jakimiś lepszymi sprzętami pokopać, no bo tak, tak, to prawdziwy szpadel normalny i tutaj wjechać i tak jak mówiłem, nie kopiemy od samego dołu, bo w razie gdyby tam była wyższa ilość wody, czy poziom wody, tak by grzmotło to za zawału, no to będziemy mieli, będziemy mieli problem z wydostaniem się z tego obiektu, bo jednak wyjście przez tą obudowę górniczą to jest tam lekko hardkorowe, a nurkować w takiej wodzie to by było trochę nieśmieszne, no ale jakby trzeba było, to by się i nurkowało.
Szpadlem. Hmm. No trochę byśmy popłynęli. Nie polecam.
No, dobra. To walcza dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie później. Jak widać, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Jademy durch.
Jadymy do.
Nie wiem, czy nam się coś uda tu w ogóle zdziałać, no ale coś próbujemy przynajmniej, nie? Jak już my tu wleźli zobaczyć, no to grzech by było nie odsypać przynajmniej trochę. Jeszcze znaleziony o taki sprzęt do kopania, który działał zarąbiście. No, jeszcze jakiś normalny szpadel by się przydał, to by robota może szła zarąbiście.
To, Glina wszystko jest i to strasznie leci.
No to mówię, taki materiał skalny, czysty gównolit, rozdrobniony. To dlatego mówię, jak mi to wygląda, to mi to w ogóle nie wygląda na żaden zawał. I no po prostu czymś zasypane, albo wodą, tak jak tam żeś mówił, albo tu gdzieś jest, był jakiś szyb wentylacyjny, czy jakiś świetlik, nie wiem, i to jest zawalone, bo to tak wygląda jakby jakiś zmielany, no urobek jakiś w jakiejś kruszarce, albo coś wciepnięte. Nie wiem, ja się nie znam na tym, ale to na zawał mi nie wygląda.
Jak dla mnie to wyleciało coś od góry.
No.
Ale nie chcę sobie tego spuścić na twarz, no, <laughs> jakkolwiek to brzmi.
<laughs> Dobra.
A tak powoli się ku temu chyli nawet, że jak trochę dalej pokopię, to ja nie wiem, czy to się nie potumla więcej na mnie.
Bo, bo to na pewno nie jest niby ten zawał pod drogą, bo droga pewnie jest tam o wiele wcześniej, bo gdyby tu przechodziła droga, to pewnie to by to i tak zawalili, żeby droga się nie zapadła. Tak jak na sztolniach uranowych, poszukiwawczych rud uranu, Kajrzak był wczoraj, to na tej pierwszej sztolni, no, według mnie to ten zawał był spowodowany w miejscu specjalnie tam, gdzie powyżej droga przechodzi. To tak na, nachodzi mnie pytanie ciekawe, jak tu z pobliską sztolnią numer dwadzieścia cztery, czy jakby się do niej dokopał, to ciekawo, czy za chwilę nie jest zasypano, bo nad sztolnią po prostu droga przechodzi.
Yy, jelonki będą ci wdzięczne, bo wtedy harwester wpadnie do dziury.
<laughs> Dobra, także widzimy się znowu, jakby się coś udało przydziałać tu więcej. Także dzisiaj tu razem z kolegą wspólnie żeśmy się e, fajnie bawili, fedrując trochę. E, Poszliśmy trochę pod stropem zobaczyć, co tam się znajduje. Czy to nie jakiś szyb, czy co i dalej. Tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia. Potem tu zostało to, co żem wysypał z góry, wybierane. Ale to, tak jak mówię, to nie jest zabawa na jeden dzień i przydałaby się jeszcze jakaś, jakiś szpadel, nie szpadel, żeby to szło fajnie kopać. Mimo tego, że y, ten materiał skalny, taki czysty gównolit idzie praktycznie jak po maśle, no ale jednak trochę zabawy jest. Na dzisiaj kończymy. Jeszcze siedząc tu właśnie na zawale, Siedzimy i nagle tam na wlocie widzimy, jak ktoś światłem świeci. Wyszłem zobaczyć, kto tam jest, czy to jakaś straż leśna, czy kto. Okazało się, że to był prawdopodobnie małżeństwo i to był pan właściciel od tej motyki, czy jak to się nazywa. Pozdrawiam Państwa. Dzisiaj sprzęt dobrze działał. Za chwilę przy wyjściu odstawię go tam na miejsce, gdzie stał, bo dzisiaj był nawet bardzo przydatny. My na dzisiaj kończymy zabawę, bo to tak jak wspomniałem, to nie jest zabawa na jeden raz.
No i powiem tak, ja się tak zastanawiam, co ja właściwie robię ze swoim życiem. Jest poniedziałek, piękne słoneczko, mam dzień wolny. A ja siedzę na jakimś zawale z gliny i kopię, no. <laughs> Absurd.
Można powiedzieć, że weszłeś tutaj, coś jednak od siebie dołożyłeś, by spróbować się dostać do dalszych partii tego wyrobiska.
U- uderzasz teraz w takie tony, powiedziałbym, z lat budowy tej sztolni w czynie społecznym, tak? <laughs>
No i tak. Także na chwilę o, nawet stąd to nie widać, ale od góry jak się siedzi, to tutaj dwie takie hołdy się wytworzyły. Jedna, tu górę druga, a jeszcze zobaczę, jak to tam wyżej wygląda.
No, woda podeszła dobre dwa centymetry.
No. O! Tutaj żeśmy z, z góry jeszcze zwalili. Wygląda to tak. Także oczywiście będzie trzeba tu wrócić, by działać dalej. Ale dzisiaj sporo roboty zostało zrobione. Teraz jeszcze oczywiście będąc, będziemy wracać, to tam będzie trzeba znowu przy belkach coś niecoś udrożnić, tak żeby woda mogła lepiej odpływać.
No, bo trochę żeśmy, trochę żeśmy podnieśli poziom, to trzeba tam teraz obniżyć.
I dzisiaj tak jeszcze wspomniałem o, o osobach, których tam spotkałem przy wlocie, właściciela tej motyki, czy jak to się nazywa. Także pozdrawiamy pana i tą panią.
Pozdrawiam swoich fanów.
No, do, Dominator Podróżnik pozdrawia.
No, ty szczególnie tych od motyki.
No i, i też chcieliśmy podziękować, bo pan mówił, że tutaj czasami przychodzi pod tą sztolnię, by właśnie udrożnić odpływ. Także widać, są ludzie też, którzy takimi rzeczami się interesują i coś czasami działają w terenie. Także jeszcze raz pozdrowienia z zawału. My kończymy i zwijamy żagle na dzisiaj. Pozdro.